Rząd z Grzegorzem Braunem czy bez, z Mateuszem Morawieckim jako doświadczonym premierem, a może największym obciążeniem. Różnice zdań słychać coraz wyraźniej, na czym zyskuje sam Braun. Mateusz Dolatowski.
Czy wyobraża pan sobie koalicję z Grzegorzem Braunem?
Nie, absolutnie.
Na tak postawione pytanie politycy partii tworzących rząd bez zawahania mówią: nigdy koalicji z Grzegorzem Braunem.
Ja nie wyobrażam sobie, żeby jakiekolwiek ugrupowanie demokratyczne mogło chociażby rozważać koalicję z Grzegorzem Braunem.
Większych oszołomów grożących bezpieczeństwu Polski niż kamraci pana Brauna to trudno znaleźć.
I w kontraście do tych wypowiedzi najlepiej widać, że PiS, choć kluczy, to jest gotowy do tego, by z tym politykiem wejść w sojusz.
Nigdy w życiu z Grzegorzem Braunem. Czy pan może to samo powiedzieć?
Ja nie mogę powiedzieć jednoznacznie, ponieważ wszyscy jesteśmy w tym nurcie.
Dopuszcza pan tę myśl, że może być koalicja z Grzegorzem Braunem?
Panie redaktorze, ja niczego nie wykluczam.
Tu warto przypomnieć, o kogo pytamy.
Grzegorz Braun jest antysemitą, Grzegorz Braun jest homofobem.
To polityczny bandzior, który powinien zniknąć z przestrzeni publicznej.
Grzegorz Braun buduje swoją pozycję wyłącznie na prowokacjach. Zasłynął z publicznych aktów, które są bezpośrednią manifestacją nienawiści wobec mniejszości religijnych czy mniejszości seksualnych. Krytykował też pomoc wojskową dla Ukrainy i relatywizował skalę zagrożenia ze strony Rosji przy jednoczesnym obrzydzaniu Unii Europejskiej i sprowadzenia jej do karykaturalnego eurokołchozu. I to z nim PiS koalicji nie wyklucza.
W polityce tak się zdarza czasami, bardzo nawet dziwne scenariusze się realizują.
To nie jest odosobniony głos w PiSie. Politycy formacji Kaczyńskiego coraz głośniej mówią o tym, że taka koalicja jest możliwa.
Trudno sobie mi wyobrazić, ale jeszcze trudniej mi sobie wyobrazić drugą kadencję Donalda Tuska.
Jeśli chodzi o pana Grzegorza Brauna, to w wielu sprawach się z nim zgadzam, w wielu sprawach mam identyczne poglądy, natomiast w niektórych, a zwłaszcza w sposobie ich wyrażania, jestem całkowicie na zupełnie innym biegunie.
Mówił 4 miesiące temu wiceprezes PiSu. Podkreślmy, mówił to po tej skandalicznej wypowiedzi Brauna.
Auschwitz z komorami gazowymi to niestety fake.
On musiałby się wycofać ze swoich wypowiedzi dotyczących na przykład Holokaustu, tak? No bo absolutnie to jest niedopuszczalne.
Tylko wycofać? Czyli pan dopuszcza tę myśl, że on mógłby być z wami w koalicji?
Dopuszczam.
To jest jednoznaczny sygnał. Głosujesz na Kaczyńskiego, dajesz Braunowi władzę.
Jarosław Kaczyński znalazł się dziś w politycznych kleszczach całej Konfederacji i Brauna.
PiS od kilku tygodni w sondażach nie jest w stanie przekroczyć 30%. W najnowszym badaniu dla Gazety Wyborczej partia Jarosława Kaczyńskiego zajmuje drugie miejsce z poparciem sięgającym niespełna 25%. Na podium znalazłaby się również Konfederacja, a tuż za nią ugrupowanie Grzegorza Brauna.